Dzień dobry, moi drodzy, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was wszystkich serdecznie. Witam Was bardzo serdecznie, pozdrawiam Was wakacyjnie i mam nadzieję, że mnie tutaj dobrze słychać i że nie przeszkadza Wam, że nie przeszkadza tutaj hałas, bo ja jestem jeszcze dosyć blisko plaży i ten hałas jest tutaj <laughs> no niewyobrażalny, ale mam nadzieję, że tutaj u Was tego nie słychać. Słuchajcie, moi drodzy, no przychodzę do Was tak spontanicznie, z pewnym takim tematem. Tematem życia, moi drodzy, tematem życia. Naszym naturalnym ruchem u każdego z nas jest przede wszystkim ruch do życia, tak? My po prostu chcemy żyć. Co to znaczy ruch do życia? <laughs> Cześć, Agusia. Co to znaczy? Energia życia jest tak naprawdę bardzo twórczą energią, to znaczy ruch do tworzenia, ruch do działania, ruch do pozytywnych zmian, ruch do tego, żeby było lepiej, ruch do tego, żeby było więcej. Tylko to więcej, moi drodzy, nie wynika z tego, że ja mam poczucie, że mam za mało. Cześć Kamisia, cześć Beatka, <laughs> fajnie, że jesteście tutaj. Nie wynika z tego, że ja mam za mało, nie wynika z tego, że ja czuję, że czuję tutaj jakiś brak, tak, albo że się czuję niezaspokojona, tylko tak jak powiedziałam, to jest naturalna energia, która mnie po prostu stymuluje. I ja ten ruch nazywam życie chce więcej, tak? Chcę po prostu więcej, chcę przyjemniej, chcę bardziej twórczo, chcę bardziej spełniająco. No i oczywiście w każdej przestrzeni naszego życia. I kiedy ten ruch w nas nie jest zablokowany i ta energia sobie, <laughs> cześć Marzenka, cześć Małgosia, płynie bardzo swobodnie, to właśnie naturalne jest to, że my cały czas mamy ten ruch właśnie w tym jednym kierunku, żeby było fajniej, żeby było bardziej twórczo, żeby były różne pozytywne działania, tak? Żeby było właśnie więcej, żeby było przyjemniej i żeby było po prostu nam lepiej w życiu. Czasami jest tak, że my sami sobie blokujemy ten ruch, na przykład przez poczucie winy, przez poczucie niegodności. Wydaje nam się, że nie możemy mieć lepiej, wydaje nam się, że nie możemy mieć więcej, tak, więcej niż inni. Przez różnego rodzaju lęki, bo boimy się zrezygnować z tego, w czym tkwimy, bo nie mamy żadnego innego wzorca, za którym moglibyśmy pójść. No i utrzymujemy się cały czas w jakiejś sytuacji, w jakimś stanie.
Czasami też jest tak, że to inni nas utrzymują, tak? Że nie wiem, rodzice mogli nas utrzymywać, partnerzy i tak dalej. Gdzieś z zewnątrz ktoś nas utrzymuje właśnie w takim zastoju, w takim bezruchu, kodując w nas różnego rodzaju lęki, na przykład, nie wiem, sama sobie nie poradzisz, albo nie wiem, z nikim innym nie będziesz miała lepiej niż ze mną, albo nie wiem, świat jest przerażający, albo ci nie wolno, albo nie zasługujesz, albo jesteś niegodna i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko, te wszystkie nasze lęki, wiecie, przekonania czy blokady sprawiają, że właśnie my się wyhamowujemy w tym ruchu, albo dosłownie kontrolujemy ten nasz ruch. Nie ma takiej dynamiki życia, nie ma w nas takiego przepływu życia. Czasami, tak jak mówię, z tego powodu, że w czymś tkwimy, na przykład w relacji, która się wydaje pozornie dobra, czy w pracy, która się wydaje pozornie dobra, bo nie ma innego wzoru. My sobie nawet nie potrafimy wyobrazić, że coś może mieć lepiej, nie? Że coś może być jeszcze przyjemniej, że może być jeszcze więcej, jeszcze bardziej twórczo i jeszcze bardziej spełniająco. No i właśnie, moi drodzy, i chciałabym, żebyśmy sobie zastanowili się, pomyśleli, jak u mnie wygląda ten ruch, tak? Jak u każdego z Was z osobna. Czy ja czuję ten ruch, czy mam odwagę powiedzieć na głos, jeżeli jest taka możliwość teraz, <laughs> jeżeli możecie powiedzieć na głos w tym momencie, że po prostu życie ja chcę więcej, życie ja chcę lepiej. Bo żeby życie wykonało do nas ten ruch, moi drodzy, żeby stamtąd przyszły różnego rodzaju możliwości, różnego rodzaju okazje, zmiany, to najpierw ruch musi być z mojej strony, bo jeżeli ja sama się utwierdzam w przekonaniu, że się nie da, że nie mogę, albo że się boję, albo że nie mam pojęcia jak i tak dalej, i tak dalej, to z drugiej strony też tego ruchu nie będzie. A nawet jeżeli ten ruch jakiś będzie, to my i tak nie będziemy tego zauważać. Słuchajcie, więc zróbcie sobie coś takiego. Każdy z Was z osobna niech teraz zamknie oczy, zamknij sobie oczy, chyba że jest Ci wygodniej po prostu z otwartymi oczami. Weź głęboki wdech. Zobaczcie, nasz oddech, nasz wdech też nas informuje o tym, na ile my potrafimy brać. Nie? Jest wdech, przyjmowanie życia, wydech, rozpływanie się w tym życiu, dawanie życiu, tak? Rozpływanie się w tej energii, którą przyjęłam. Więc biorę wdech I z wydechem wypowiadam takie słowa. Życie chce więcej. Życie, ja chcę więcej. I zobacz sobie, jak się z tym czujesz teraz. Jak się czujesz, wypowiadając te słowa, kiedy wyrażasz swoją otwartość, swoją gotowość, swoje pragnienie, że chcesz po prostu więcej. Wdech. Życie chce więcej. Życie, ja chcę więcej. Jak się z tym teraz czujesz? Czy czujesz luz w klatce piersiowej, luz w gardle, kiedy to wypowiadasz? Czy być może czujesz poczucie zduszenia tutaj, ograniczenia, a być może jakieś lęki przychodzą do głowy, a być może podświadomość krzyczy, że się nie da, że nie tak, że nie powinnaś chcieć więcej, nie powinnaś chcieć lepiej, bo przecież jest całe mnóstwo ludzi, którzy nie mają więcej i lepiej. Zobacz sobie, jak ty się z tym czujesz, właśnie z takim zdaniem, z takimi słowami. Życie i ja chcę więcej. Marzenka pisze, radość czuję. Pięknie, pięknie. Życie i ja chcę więcej. Zobacz sobie, w jaki stan uczuć, w jaki stan emocjonalny właśnie wprawia cię w to zdanie, gdzie cię kieruje, do jakich przestrzeni i w swoim oddechu, i w swoim ciele, w swoich uczuciach, w swoich emocjach. Życie, ja chcę więcej. Ja chcę więcej, bo mogę, bo mi wolno, bo zasługuję, bo jestem otwarta, bo czuję się gotowa. Chcę więcej, bo mi po prostu wolno. Życie, ja chcę więcej. Więcej, bo mi po prostu wolno. Bo mi po prostu wolno, bo po prostu możesz. Możesz chcieć więcej, możesz pragnąć więcej, możesz pragnąć lepiej, możesz pragnąć bardziej twórczo, możesz pragnąć jeszcze weselej, możesz pragnąć jeszcze bardziej harmonijnie niż dotychczas. Wolno ci więcej, wolno ci dużo więcej niż dotychczas. Wolno ci dużo lepiej niż dotychczas.
Życie też jest dla ciebie. Też jest dla ciebie, a nie przeciwko tobie. Też jest dla ciebie. I pamiętaj, że kiedy ty wykonujesz jeden ruch do życia, życie zawsze wykona do ciebie co najmniej dwa, a najczęściej 3 i 4. Ale trzeba mieć tą odwagę, żeby stanąć naprzeciwko życia i powiedzieć: życie, ja chcę więcej. Ja chcę po prostu więcej, ja chcę lepiej, ja chcę bardziej harmonijnie, ja chcę bardziej twórczo, bardziej spełniająco w każdej przestrzeni mojego życia. Życie, ja chcę więcej, bo po prostu mi wolno, niezależnie od tego, jak bardzo sama siebie ograniczałam do tej pory, niezależnie od tego, co inni mi życzyli, niezależnie od tego, co inni mi wmawiali. Ja chcę po prostu więcej i mam prawo do więcej. Mam prawo do życia i mam prawo do więcej życia. Do więcej życia niż dotychczas. No, dajcie znać, kochani, jak się z tym poczuliście. Właśnie z tymi słowami. Co to w was wywołało? Jeszcze teraz mam taki pomysł, żeby nagrać tą medytację na YouTubie, troszeczkę dłuższą, kilkanaście minut, żebyście sobie mogli ją odsłuchiwać, właśnie z taką intencją, żeby się otworzyć na to, żeby brać więcej, przyjmować więcej, więcej niż dotychczas, łatwiej niż dotychczas. Wszystkiego dobrego, kochani. <laughs> Pozwalam też sobie. I pozdrawiam Was serdecznie wakacyjnie i do następnego razu. Dajcie znać, jakie to było dla Was uczucie, doświadczenie i co myślicie o tej medytacji, żeby taką właśnie nagrać, znacznie dłuższą. Trzymajcie się ciepło. Miło było Was wszystkich zobaczyć. Pa, pa, kochani.